Kiedy potrzebujesz rodzinnego auta, to kupujesz Zafirę lub Vectrę albo Astrę w kombi. Kiedy jednak mieszkasz w mieście lub autem ma jeździć twoja druga połówka, liczy się, żeby te zewnętrzne rozmiary były jak najmniejsze. Dlatego Opel napompował Corsę i stworzył Merivę. Także przy mnie stoi Opel Corsa, y, przepraszam, Meriva pierwszej generacji, no a ja zapraszam do testu. Testowany egzemplarz to Meriva pierwszej generacji w wersji przedliftingowej. Jeśli już mówimy o liftach, to ten był naprawdę nieznaczny i dotyczył tylko gamy silnikowej oraz wyposażenia. Yy, Lift został wprowadzony w dwa tysiące piątym roku w Bolonii, co brzmi dość ekstrawagancko jak na Opla. Yy, Historia modelu kończy się w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy to Opel skończył produkcję drugiej generacji Merivy. Jeśli chodzi o wymiary, to wymiary krzyczą, że to jest Corsa, no i naturalnie nie jest inaczej. Meriva ma cztery metry i pięć centymetrów, czyli naprawdę niewiele. Yy, Produkowana wtedy Corsa C miała trzy metry i osiemdziesiąt trzy centymetry, a więc, y, naprawdę widać te rozmiary. Y, Co ciekawe, y, aktualna produkowana, y, generacja Corsy ma cztery metry i sześć centymetrów, więc Corsa jest jeszcze dłuższa od tej Merivy. Jeśli chodzi o wygląd, to widzę tutaj po prostu Corsę. Y, Tak naprawdę Corsę, do której dość, do dachu przyklejono dość mocny magnes i wyciągnięto dach o osiemnaście centymetrów do góry, bo właśnie tyle Meriva wyższa jest od Corsy. Jeśli chodzi o sam wygląd, to z przodu dumne logo na masce. Y, Chciałoby się rzec, że bez pioruna na masce zapomni o lasce. <laughs> Gdzie idąc dalej, y, widzimy to, że ten samochód ma rzeczywiście wszędzie przeszklenia. Przykładowo zobaczcie, że tutaj zamiast słupka A znowu zastosowana jest szyba i tę samą sytuację mamy tutaj w przypadku słupka C, gdzie znowu tak naprawdę ten słupek nam zniknął. Gdzie tył, to znowu jest Corsa C, co poznamy po tych długich do samego dachu wyciągniętych reflektorach, ale jest tu pewna rzecz, której nie czaję i nie rozumiem. Po co są te odblaski? To nie świeci, to jest sam odblask, jest tu wklejony przez zderzaku, no i nie wygląda naprawdę zbyt fajnie, a jeszcze nie rozumiem po co. Także Opel, musicie nam odpowiedzieć na to pytanie.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season.
Testowana Meriva jest raczej dość ubogo wyposażona, co możecie na przykład zauważyć po białym, bia-, właśnie białym lakierze, czy na przykład marketowych kołpakach, czyli wasz dziadek be like. Y, Co jednak ciekawe, ktoś tutaj trochę doposażył, chociaż nie wygl-, nie wydaje mi się, żeby to było wyposażenie standardowe, y, czujniki parkowania z tyłu, które po pierwsze nie działają, a po drugie, no, tył ma znowu płaski, tak jak testowane też niedawno Aygo, także jest to wyposażenie zbędne. Jeśli chodzi o rudzielca, to na Merivę dostało się już w sumie bardzo rzadko, y, ale tu jednak się zjawił, bo widzimy go tutaj na dołach drzwi i na progach, ale to naprawdę delikatnie i nie tak jak poprzednie generacje Opli. Jeśli chodzi o Corsę, nie, sorry, Merivę, to ma ona pod maską najbardziej chyba standardowy silnik, czyli Jednostkę hybrydową o pojemności tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych, czyli naturalnie jeden sześć, jest to popularnie zwany ecotec, o mocy tutaj stu jeden koni, silnik generuje sto pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Tak jak wspomniałem, jest to jednostka hybrydowa, ponieważ jest ona zasilana benzyną oraz oczywiście gazem. Co jednak ciekawe, za dopłatą właśnie można było sprzężyć ten silnik wraz z zautomatyzowaną skrzynią easytronic o pięciu przełożeniach, której Wam powiem trochę później. Silnik jest naprawdę trwały, bezproblemowy, właśnie jak widać bardzo lubi gaz. Znany jest właśnie z tego, że elektronika jest w nim delikatnie wadliwa oraz z tego, że bardzo lubi sobie czasem pobić oleju. Silnik ma czternaście i trzy dziesiąte sekundy do setki, czyli czas straszny jak na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, no ale naprawdę silnik fajnie się wkręca na obroty. Prędkość maksymalna to sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, a więc naprawdę myślę, że niczego nam tutaj nie zabraknie. Jeśli chodzi o bagażnik, to ten, biorąc pod uwagę zewnętrzne wymiary auta, jest naprawdę duży. Y, jeszcze swoją drogą, zobaczcie, otwiera się go jak zamkiem w Dacii, ale to już swoją drogą. Y, tak jak powiedziałem, bagażnik jest naprawdę spory, ten mierzy trzysta sześćdziesiąt litrów. Jak widzicie, ma taką debilną roletę, która się nie składa razem z bagażnikiem. Y, bagażnik jest naprawdę duży, ustawny. Zaraz Wam jeszcze pokażę, bo Meriva jest wyposażona w system aranżacji wnętrza Flex Space, co pozwala na manewrowanie tylną kanapą tak naprawdę w całości. Pod podłogą mamy dużo schowków, a jeszcze niżej naturalne zasilanie Opla każdego z tamtych lat, czyli instalacja L P G. Zobaczcie. Tego nie będziemy pokazywać. Y, Co jeszcze jest warte zauważenia, Meriva ma na wyposażeniu standardowym niestety nie, ale w przypadku tego egzemplarza olej dziesięć W czterdzieści, czyli do największych gratów zawsze się leje dziesięć W czterdzieści. A tak, bagażnik naprawdę spory i myślę, że taka czteroosobowa rodzinka na pewno by się do niego spakowała. Gama silnikowa Merivy była naprawdę potężna. Z wejścia dostawaliśmy jednostkę jeden cztery ecotec oczywiście o mocy dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. No jednostka myślę, że totalnie za słaba do tego samochodu. Dalej były benzyny jeden sześć, były trzy wersje, czyli najstarsza ośmiozaworowa o mocy osiemdziesięciu chyba tam siedmiu koni. Bardzo stara jednostka, myślę, że najprostsza z całej Merivy. Dalej właśnie ta testowana jeden sześć sto jeden koni, a na końcu taka najnowocześniejsza, która nazywa się Twinport, jeden sześć Twinport, ona chyba tam miała około stu pięciu koni. E, jak chodzi, jeśli chodzi o te jednostki jeden sześć, to ta najstarsza była właśnie najlepsza, no ale ta najnowsza już właśnie podobno ludzie się na nią skarżyli, na elektronikę głównie. Dalej była je-, benzyna jeden osiem o mocy stu dwudziestu pięciu koni. Myślę, że jednostka najba-, najbardziej wystarczająca do Merivy, fajna właśnie też pod gaz, no i naprawdę też dość trwała, y, bo tam przynajmniej, y, osiągi to jedenaście sekund do setki, myślę, że fajnie. Y, na szczycie benzyn stała benzyna jeden sześć o mocy stu osiemdziesięciu koni, za sprawą oczywiście turbiny.
Była sprzedawana jako odmiana O P C, czyli ta najbardziej sportowa. Myślę, że wybór jak najbardziej godny polecenia, jednak nie udało mi się sprawdzić jego bezawaryjności czy awaryjności, yy, ponieważ silnik jest no dość rzadki naprawdę. Yy, jednak myślę, że jest to po prostu standardowa odmiana jeden sześć z dołożonym turbem, czyli nie ma się tam czego bać. Yy, ta odmiana O P C jednak stoją po dwadzieścia tysięcy złotych, także nie wiem, czy chcieliby, dalibyście tyle za piętnastoletniego Opla. Diesle, z dieslami jest du-, zdecydowanie prościej, jak zawsze zresztą. Podstawowy diesel jeden trzy, ten znany właśnie z Fiata Multijet, yy, wiele, wielokrotnie powtarzany na moich testach Fiata pięćset. Yy, tam siedemdziesiąt pięć koni, czyli dość mało jak na Merivę i przez to przyspieszenie do setki to osiemnaście sekund. Yy, dalej były diesle jeden siedem, ten starszy D T I o mocy osiemdziesięciu koni, a później odmiany C D T I o mocy stu czy po lifcie stu dwudziestu pięciu koni. Ten najmocniejszy miał już niestety filtr D P F. Silniki w Oplu zawsze mają to do siebie, że mają wadliwą elektronikę i biorą olej i tutaj tak naprawdę sprawdza się to i przy dieslach, i przy benzynach, więc na, y, dokupywanie sobie oleju musicie być po prostu skazani. Tak jak powiedziałem w bagażniku, Meriva wyposażona jest w system aranżacji wnętrza. Y, to polega na tym, że zobaczcie, elementami tylnej kanapy można, y, z łatwością suwać, zarówno tutaj, te właśnie boczne fotele. Działa to naprawdę fajnie. Tutaj na dodatek też możemy to złożyć tak naprawdę na płasko, kiedy chcemy przewieźć jakieś narty czy coś innego. Y, To naprawdę zobaczcie, że działa intuicyjnie prosto. Y, Wracając do tylnej kanapy, może wsiądę. Tu naprawdę jest dużo miejsca na nogi, na głowę. Y, Zobaczcie, że ja w Corsie się naprawdę bez problemu mieściłem, co dopiero w Merivie, gdzie mamy osiemnaście centymetrów plus. Y, Mówiąc dalej, kanapa jest także regulowana, jeśli chodzi o, o właśnie pochylenie. Zobaczcie. I naprawdę, kiedy się trochę odsunę, mogę się tutaj ładnie położyć. O, zobaczcie. I tak naprawdę można jechać naprawdę daleką trasę. Więc jest to fajne, zwłaszcza do typowo rodzinnego auta. Y, Co jednak ciekawe, kanapa jest naprawdę miękka, wygodna. Siedzi mi się tutaj tak naprawdę jak na ławie. Nie dlatego, że jest tutaj właśnie twardo i niewygodnie, tylko przez to, że siedzi się naprawdę wysoko. Zobaczcie tą odległość. Warty pochwalenia jest także tunel, który jest praktycznie płaski oraz to, że mamy tutaj gniazdo zapalniczki dla tylnej kanapy w małym aucie segmentu tak naprawdę B. Zobaczcie, jak rozłożyłem wszystkie kanapy, to ja jestem tutaj w stanie spać. Zobaczcie, położyłem się. Gdybym miał materac, to byłoby mi wygodnie. Teraz na plastiku no nie jest zbyt wygodnie, nie oszukujmy się, ale ja mam metr siedemdziesiąt pięć, się tutaj zmieściłem. Także myślę, że całkiem fajne rozwiązanie na kemping, czy jeśli ktoś jeździ w trasy, ale jeździ w trasy Merivą, to trochę współczuję. Aha.
W Merivie siedzi mi się naprawdę dobrze, bo zobaczcie, że ten samochód jest cały zbudowany wysoko, a więc ja siedzę tak jak na krześle, coś co zawsze powtarzam przy y, przykładzie Fiata pięćset, y, link do niego w opisie oczywiście. Wracając do Merivy, to przez wszechobecny plastik, y, mimo tego siedzi mi się naprawdę dobrze, wysoko, bo mi oczywiście trochę wzrostu ukradli, więc dla tych niższych osób pozycja tutaj będzie idealna. Deska rozdzielcza wygląda tak naprawdę sto procent jak w Corsie, yy, tylko jak widzicie jest rozciągnięta właśnie tutaj w górę o te osiemnaście centymetrów. Mimo wszechobecnego plastiku wygląda na dobrze wykonaną, solidnie zbudowaną, bez żadnych takich plastików, które by czy skrzeczały, czy wydawały ogólnie jakieś odgłosy. Wszystko jest tutaj naprawdę solidnie poskładane. Od góry taki ekran, który w standardzie oczywiście służy ekran radia. Tu jednak przez to, że radio znowu jest marketowe, to tutaj ten ekran wyświetla tylko właśnie datę, godzinę oraz temperaturę na zewnątrz. Niżej standardowy panel z Opla, czyli awaryjne oraz nawiewy. Tutaj jednak za dopłatą tysiąc sto złotych, czyli dwa procent wartości Merivy, dokupione zostały podgrzewane siedzenia. Niżej marketowe radio, które chociaż ma to wyciąganie, czyli coś, co jest bardzo kiedyś było ważne dla wszystkich oczywiście. Niżej półka na telefon. Możemy sobie sprawdzić, czy działa, chociaż przy... O, zobaczcie, że nawet nie jest zbyt głęboka. Dobra. Niżej najprostsza manualna klimatyzacja jednostrefowa. W opcji naturalnie była dostępna dwustrefowa automatyczna. Niżej parę schowków, tutaj, tutaj czy tutaj. Dźwignia automatycznej skrzyni easytronic. Zobaczcie, że tutaj położenie mamy głównie N, czyli to, na którym możemy samochód odpalić, a także A z plusem czy z minusem, by te biegi sobie zmieniać. Tutaj też wsteczny oraz y, śnieżka, czyli ten tryb zimowy. Zegary. No po prostu Opel, tu naprawdę się nic nie dzieje. Wszystkie kontrolki są wyświetlane w tych łódkach takich yy, i wtedy wszystko po prostu dobrze widać. Jak widzicie, yy, prędkościomierz do dwustu dwudziestu wyskalowany, w środku jego przebieg i ten przebieg dzienny, a także wyświetlacz tutaj biegów. Zobaczcie, możemy na przykład rzucić A, jedynka, dwójka, yy, czy wsteczny. Yy, Wszystko to działa płynnie. Po lewej jeszcze temperatura oraz yy, paliwo w baku. Wszystko jest proste, tu widać trochę ta bogatsza wersja, bo mamy dookoła chrom. Kierownica to znowu Opel, ta jest sto procent kopii wklej z Corsy i naprawdę to czuć, zarówno w materiałach, jak i w wyglądzie. W opcji wielofunkcyjna i tak naprawdę nic więcej nie mogę wam o niej powiedzieć. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, to jest tak, jak mogłem się tego spodziewać. To znaczy, kierownica naprawdę nie daje nam dużo poczucia, co dzieje się pod kołami. Jest takie wrażenie, jakby ona była połączona razem z kołami właśnie gumką, recepturką czy trytytką. Do tego jednak idzie się przyzwyczaić. Idzie się przyzwyczaić także do tego, że przy wyższych prędkościach to dość mocno buja karoserią, wiadomo, przez jej wysoką budowę.
Skrzynia biegów działa chyba najsprawniej z tych wszystkich zautomatyzowanych przekładni. Naprawdę nie ma z nią większych problemów. Kiedy skrzynia redukuje, dzieje się naprawdę dość szybko. Silnik wkręca się we wyższe obroty, no i wtedy nie ma problemu, by przyspieszyć i jechać dalej. Jeśli, jeśli mówimy już o samej skrzyni biegów, to muszę powiedzieć, że w internecie możecie natknąć na wiele opinii, gdzie ta skrzynia jest raczej odradzana. Oczywiście elektronika w Oplu, zwłaszcza taka dwudziestoletnia, to na pewno nie jest idealne wyjście z sytuacji, ale tutaj ta skrzynia działa naprawdę dobrze, nie ma z nią większych problemów. Jeśli chodzi o samą jej pracę, to pod pedałem gazu do takiego, do takiej połowy możecie znaleźć taką blokadkę, gdzie po tym, właśnie po przejściu przez tą blokadkę, po wciśnięciu gazu do podłogi, yy, może wtedy skrzynia dopiero zredukuje bieg. Do tego idzie się przyzwyczaić oraz na co dzień jest to naprawdę sprawne. Jeśli chodzi o spalanie, to jak już wspominałem przez cały test, Meriva jest zasilana w sumie gazem, więc głównie na gazie się nią jeździ. Zresztą jak widzicie, ukryty jest tutaj wlew do gazu. Spalanie w takiej standardowej jeździe to około dziewięć do dziesięciu litrów gazu. Myślę, że wynik naprawdę wystarczający. Jeśli pojedziecie krajówką ekonomicznie, postaracie się Merivie przebić najwyższy bieg, czyli oczywiście piąty, to spalanie może zejdzie do tych ośmiu i tych naprawdę dziewięciu litrów gazu, to myślę, że takie totalne minimum. Autostrada jednak przez opory powietrza tej wielkiej budy skończy się wynikiem dwunastu czy trzynastu litrów gazu, no ale to już naprawdę musielibyście ją cisnąć, żeby ona wam tyle spaliła. Reasumując, również bardzo fajne auto na dzisiejsze czasy. Podsumowując, Meriva to tak naprawdę na sto procent napompowana Corsa, ale to wszystko dobrze. Napompowana, więc jest większa, ma więcej miejsca, jest zbudowana na Corsie, a więc części są łatwe, łatwo dostępne i tanie. Dodatkowo silniki są wystarczające, gama jest mocno rozbudowana, każdy znajdzie coś dla siebie, a sama Meriva, jak już widzieliście, jest zbudowana pod taką typową rodzinę dwa plus dwa, kiedy po prostu rodzina ta mieszka w mieście. Samochód przez instalację gazową i przez łatwość jej montażu idealny na dzisiejsze czasy, zresztą tak jak widzicie tutaj, i dający nam taką odrobinkę luksusu w tych tanich pieniądzach. Dziękuję za użyczenie samochodu do testu i zapraszam na kolejne. Reflektory, tutaj tak naprawdę nic się... Kurwa, bym się wyjebał. Będzie to wstawiać na końcu.